Nazwa perfumy pochodzi od łacińskiego terminu perfumum, co tłumaczy się przez dym. W ten sposób pradawne ludy oddawały cześć bogom, wysyłając prośby i modlitwy właśnie śląc ku niebu ten pachnący dym. Substancje zapachowe wytwarzane z naturalnych substancji były znane już w czasach starożytnych. Jednak udokumentowana historia na ten temat rozpoczyna się wraz z początkiem istnienia wielkich starożytnych cywilizacji. I tak na przykład Egipcjanie smarowali swoje głowy i włosy, namaszczali takimi pachnącymi pomadami i w ten sposób roztaczali wokół siebie taką pachnącą aurę. I tak na przykład w 1922 roku, kiedy odkryto grób Tutenchamona, znaleziono tam taką pomadę w misie zamkniętej. Proszę sobie wyobrazić, że pomimo upływu 3000 lat ta substancja dalej pachniała. W czasach renesansu nastąpił gwałtowny rozwój sztuki perfum. Włochy stały się stolicą zapachu. Kobietą, która przeniosła tę stolicę do Francji, była Katarzyna Medycejska, która wyszła w 1533 roku za króla Francji Henryka II. Zabrała wtedy razem z sobą swoich alchemików, swoich prywatnych, osobistych kompozytorów perfum. Oni jednak, nie mogąc zabrać z sobą kwiatów z Toskanii, zaczęli poszukiwać we Francji miejsca, gdzie można te kwiaty uprawiać. I tak właśnie znaleźli to miejsce w Grasse i do dziś to miejsce jest stolicą zapachu. W 1828 roku, to jest ważny moment w historii perfum, ponieważ wtedy Pierre Guerlain otworzył w Paryżu swój pierwszy zakład perfumiarski, swoją pracownię, w której produkowano perfumy na zamówienie. I wtedy też przestano myśleć o produkcji perfum jako o magii. Alchemicy stali się chemikami. Ważnym momentem, ważną datą w historii perfum jest też rok 1921, kiedy to chemik Coco Chanel stworzył dla niej pierwszy zapach. Mademoiselle wiemy, że kochała luksus, kochała klasykę, prostotę i piękno. Wybrała bardzo prostą, minimalistyczną butelkę do swoich perfum. Nazwała je Chanel numer 5 i 5 maja 1921 roku pokazała je razem z kolekcją w Paryżu. Jednak nie od razu wprowadziła ten zapach do sprzedaży. Był on dopiero sprzedawany od 1925 roku. Natomiast wcześniej spryskiwała swoje atelier, swoją pracownię tym zapachem i panie, które przychodziły, odbierały swoje kreacje. Gdy pytały, co tak pięknie pachnie, mademoiselle wyjmowała flakon, podawała i cichutko do ucha szeptała: nie sprzedaję ci go, daruję.